Nie muszę Państwu bliżej przedstawiać, ponieważ jest y, znany, y, lubiany y, i jest sąsiad, sąsiadem i ceniony, tak, i jest naszym sąsiadem zza miedzy, jeśli mogę tak określić. Wystawa, którą prezentuję, nosi tytuł Poprzez Wiklinę i jest wyróżnieniem honorowym przyznanym przez jury konkursu Porównania dwadzieścia, jaki miał miejsce w roku dwa tysiące jedenastym. Autor w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku ukończył Liceum Plastyczne w Nałęczowie. Dyplom z plecionkarstwa uzyskał również w tym samym roku.
Tym samym.
Tak, w tym samym roku. I od tego też roku zaczął pracę zawodową, pracę twórczą. I całe życie spędził propagując wiklinę, propagując rzeźbę z wikliny. W roku dwa tysiące pierwszym decyzją komisji został wciągnięty w poczet artystów polskich, został członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków. Jest laureatem kilku nagród, kilku wyróżnień, autorem i współorganizatorem międzynarodowych plenerów wikliniarskich, sympozjów, które są wiklinie poświęcone. W naszej galerii prezentujemy rzeźby, które dzięki temu, że tworzywo, jakim jest wiklina, jest bardzo plastyczne, osiąga niesamowite, niesamowite rezultaty. Rzeźba jest, ma pewną lekkość, ażurowość, a, a tym samym również i dynamikę. Widzimy tutaj pełno rytmów wstępujących, skręcających i właściwie możemy tutaj doszukać się najprzeróżniejszych inspiracji od natury poczynając. Pan Stanisław Dziubak jest także autorem wielu realizacji plenerowych, czego dowodem są fotografie będące dokumentacją tej dziedziny twórczości, przede wszystkim z Arboretum w Bolestraszycach, gdzie powstają bardzo piękne, ekspresyjne formy naturalistyczne. Ja serdecznie dziękuję za wystawę i bardzo proszę o kilka słów od siebie.
Dziękuję bardzo. Tak, dziękuję.
Bardzo serdecznie Państwa witam. Jest mi bardzo miło, że Państwo zechcieliście przyjść na no, moje święto, bo wystawa ta, tak się składa, jest dwudziestą piątą moją wystawą indywidualną, więc mały jubileusz wystawa właśnie mam w Sandomierzu, w tej galerii, no, z którą jakoś jestem bardzo związany. Dziękuję za użyczenie tej galerii, zrobienie mojej wystawy.
Tym bardziej jest nam miło.
Bardzo dziękuję na ręce pani dyrektor, dla całej załogi B W A. No cóż, tytuł Poprzez wiklinę jest no, banalnie prosty, bo rzeczywiście ja się wyrażam poprzez wiklinę i realizuję się poprzez wiklinę. To, co inni artyści uważają za swój materiał i jakoś realizują się w nim, dla mnie jest wiklina od, od, od wielu, wielu już lat, tak jak pani Kasia powiedziała. I, i jest to ta wiklina taka, którą można pokazać we wnętrzu, tak jak tutaj te, te obiekty, które są w sumie dosyć nowymi, bo, bo pokazuję tu raczej ostatnie prace z, z trzech, czterech lat. Ostatnia, nawet z ostatniego roku jest, jest kilka prac. Natomiast te na zdjęciach, prace plenerowe, no to troszeczkę dłużej mają, bo niektóre już pewnie i dziesięć lat mają, różnie to jest. Najwięcej prac na zdjęciach to jest z arboretum w Bolestraszycach. To jest ogród botaniczny niedaleko Przemyśla, bardzo piękne miejsce, gdzie już od jedenastu lat prowadzę plenery wikliniarskie, międzynarodowe dla artystów zainteresowanych tym materiałem, tym tworzywem. Tam też zrealizowałem swoją największą rzeźbę, którą troszeczkę tu widać na, na tym ostatnim zdjęciu. Jest to labirynt pod tytułem Wiklinowo-Topolowe Przytulisko, bo tu wiklina przytula się do, do topól. Jest to takie miejsce w tychże Bolestraszycach, no, które jest chętnie odwiedzane, z pół hektara zajmuje. Ze zrobieniem tego zeszło pięć lat, bo wsadzić wiklinę można tylko wczesną wiosną, przed okresem wegetacji. No i to czyniłem właśnie prze, przez pięć lat. Pomagali mi w tym pracownicy arboretum. Jeden tu nawet dzisiaj jest, bo, bo za chwilę Jedziemy właśnie do, do Arboretum, bo jestem tu z grupą artystów z pleneru międzynarodowego, który zaczął się w Tarnobrzegu, a teraz na następny tydzień jedziemy również do Bolestraży i tam sobie troszeczkę pomalować. Jeśli by Państwo mieli jakieś pytania dotyczące wikliny i tej mojej działalności, no to z przyjemnością odpowiem, bo tak niekoniecznie wiem, co mówić, bo mam trochę chaos w głowie, jestem wzruszony i ciężko mi coś mówić. Także bardzo proszę o pytania jakieś, gdyby kogoś coś interesowało w tym temacie, w którym ja się realizuję właśnie poprzez wiklinę. Dziękuję.
To takie banalne mam pytanie, dlaczego pan wybrał taki kruchy materiał do swojej działalności, mając chyba świadomość, że, że ta wiklina to nie jest marmur ani granit, prawda?
Tak, oczywiście. To pytanie często pada i szczególnie kiedy w plenerze jaki, jakiś obiekt duży jest realizowany, gdzie wiadomo, że trzeba się fizycznie napracować <laughs> dużo, bo, bo, bo niektóre z tych obiektów są naprawdę ogromne i, i, i idzie tam e, setki kilogramów wikliny. No i ludzie mówią, ale ile to będzie stało? No oczywiście, że to będzie stało trzy cztery lata i wraca do natury, bo, bo się rozpada zwyczajnie. Ale ja się z tym godzę, nie robię z tego żadnego dramatu, bo wraca wiklina do natury, ale robi się miejsce do zrobienia nowej rzeźby, więc nic się nie dzieje, bo wciąż wierzę, że te najlepsze rzeźby jeszcze są przede mną.
Czyli sztuka ekologiczna, można powiedzieć.
Ekologiczna, tak, bardzo, bardzo mocno wpisana w naturę i ona się trzyma z natury.
Uprawia pan sztukę ekologiczną.
I to, co wszystko, to wszystko, co robię, jest to jak gdyby mm, robienie kultury z natury, czyli próba robienia kultury w naturze, o tak bym może to określił.
Chciałem jeszcze zapytać, jeśli można, ilu ma pan takich swoich konkurentów, mówię, ludzi, którzy uprawiają to wikliniarstwo czy plecionkarstwo, tak? Bo to chyba można i tak powiedzieć, w sensie takim artystycznym oczywiście.
Mhm. Tak się fajnie dla mnie składa, że nie mam konkurentów za wielu. <laughs>
No to sprytnie pan to wybrał.
Mam natomiast wielu przyjaciół w tej dziedzinie, bo artyści, których zapraszam na plenery, również działają w tym materiale, robią na plenerach, które organizuję, ale nie można tu mówić o żadnej konkurencji. Jest to raczej zawsze radość wspólnego tworzenia i, i, i cieszy nas to, że, że coś razem robimy, powstaje coś. I... Natomiast jest jeden konkurent, tak żeby nie było tak zupełnie słodziutko. Jest w Poznaniu Jędrzej Stępa, który również działania takie w naturze, duże obiekty robi. No ale to on w tej części, czy części zachodniej Polski bardziej działa, ja tu we wschodniej, środkowej i bardziej na wschód w kierunku Ukrainy. Ja spoglądam, bo, bo, bo jeżdżę na Ukrainę, na Krym, tam też wiklinę zaprowadziłem, także e, tak to jest. Ale właśnie jeszcze ci artyści, którzy, którzy działają, bo nie, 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 nie dopowiedziałem tego, od dwutysięcznego roku e, założyliśmy z grupą artystów, e, tych artystów pewnie przewinęło się około pięćdziesięciu, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Twórcze Wiklina i w tymże stowarzyszeniu właśnie wielu pedagogów sztuki jest i, i, i ci wszyscy ludzie wspierają mnie w tym, żeby przekonać do wikliny, wypromować wiklinę jako materiał twórczy, żeby udowodnić, że ten stereotyp jest niesprawiedliwy wobec niej, że ona się nadaje tylko do, do rzemiosła i do takich rzeczy użytkowych.
Ale nadaje się, nadaje się.
Nadaje się znakomicie, ale mówię, że nie tylko, że nie tylko.
I pan jest doradcą też, prawda? W Rudniku pan ma jakiś tam udział w, jak, te, jak to wikliniarstwo użytkowe się ma, jeśli można.
No, moja przygoda z wikliną tak naprawdę zaczęła się od Rudnika, bo tam przez no, chyba dziesięć lat byłem projektantem w zakładach wikliniarskich. Ja wysz-, wyszedłem też od wikliny użytkowej. Kiedy z Rudnikiem jakoś tam się rozstałem, zacząłem pracować w Tarnobrzegu, w Domu Kultury. Powoli zacząłem jakoś tam szukać sposobu na, na wykorzystanie tej wikliny i tego, co umiem zrobić z tą wikliną. No, w sztuce, że tak nieskromnie powiem.
No możliwości, możliwo, możliwości są chyba fantastyczne.
Ale w Rudniku nadal się działa, nadal tam są plenery, tak.
Jak z tego, co widać tutaj, to, to można robić, że tak powiem, no, wspaniałe realizacje. I dzieła sztuki, to są wręcz dzieła sztuki przecież.
Je, jeśli tak pan uważa, to jest mi miło.
Tak uważam. I gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Zaprosimy na lampkę wina i na sok, i na trochę wody, bo jest trochę ciepło.